Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagramy w Persona cztery. E, ponieważ nie mamy nic lepszego do roboty, możemy obejrzeć kanał Północny, na którym się nic nie pojawia. Ach. A ponieważ cały dzień przewalczyliśmy z tym parszywym cieniem, to nawet się uczyć nie mogliśmy. Śniło mi się, że byłem ojcem Yosuke. To było trochę surrealistyczne i dziwne, ale w pewnym sensie trochę lepiej go w ten sposób poznałem. To nie ma sensu! <laughs> Naprawdę, kwestionuję sens y, tego typu snów.
あら。
O, cześć Yukiko. Hmm, pada okropnie, ale do nocy chyba przestanie. Za każdym razem, kiedy padało, kiedy ja tam byłam, musieliście być naprawdę... A, przepraszam. Nie chciałam być taka ponura. Złoty tydzień zaczyna się jutro, prawda? Masz jakieś plany? Hmm. Ano, wyjeżdżam z rodziną. Hmm, rozumiem. Musi być ciężko. Ha? Ciężko czemu? A przynajmniej wygląda to, że przez cały tydzień będziemy mieli bezchmurne niebo. Byłoby miło, gdyby mogło zostać tak spokojnie, ale ta tajemnica jeszcze nie została rozwiązana. Może powinniśmy raz na jakiś czas tam zajrzeć, żebyśmy mogli stać się silniejsi. Może. <clears throat> Jakiś sens w tym jest. Eee... No, słyszę ostatnio dużo gadaniny o Złotym Tygodniu, ale nie zapomnijcie, że przede wszystkim jesteście uczniami. Waszym obowiązkiem jest uczyć się. Nie macie czasu na głupstwa, prawda? Wasze dziewczyny. Te spódniczki są zbyt krótkie. Czy aż tak wam zależy na zwróceniu na siebie uwagi, czy co? Ech, przez was, dziewczyny, moja szkoła ma beznadziejną reputację. Mogłybyście być chociaż raz skromne. Jeśli chodzi o chłopaków, pamiętajcie o największej cnocie, która jest do osiągnięcia przez tych, którzy... Przez tych, którzy mogą stłumić swoje bezwartościowe żądania. Nie sądzę, że Dyskal... Boże, Dyskardiusz? Nie pamiętam. Był cał... Miał całkowitą rację, ale jestem pewien, że jego idea cnoty jest zupełnie was zatracona. Głupcy. Przede wszystkim za tydzień mamy egzaminy semestralne. Ich wyniki zostaną pokazane na tablicy, aby upokorzyć tych najgorszych. Jeżeli nie chcecie być upokorzeni, lepiej się uczcie. To naprawdę proste. Jeżeli wam się uda, możecie być trochę bardziej popularni. Ech, I w sumie, miałem się na tym zastanowić, popularność zbliża też ludzi. W dodatku reputacja u mnie się podniesie. Ach, cóż, to jest sytuacja, z której nie można wyjść yy, źle. Jak mówiłem, uczcie się. Można wyjść źle. Nie uczą się! No bo jak ktoś jest leniem i się nie uczy. Mm, Boże. Aha, super. Aha, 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 aha. Dzisiaj kółka nie ma z tego co widzę. Klubu też nie. Czyli chyba nie mam większego wyboru. Idziemy na miasto. Ponieważ ostatnio trochę się nabiega. Ja był analog. Analog! Ponieważ ostatnio troszkę się nabiegaliśmy za cieniami, to z pewnością możemy coś niecoś sprzedać. Prawda? Deidara? Wróć Deidara. Za dużo Naruto. Nie. O, sprzedaj. Sprzedaj wszystko. Okej. Okay. P, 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 p. A skoro to już mam za sobą, nic lepszego zrobić nie możemy. Chyba. Żeby. Nie, dzisiaj chyba nie możemy iść do kaplicy pana. A no, nie. Eee, dopiero później będziemy mieli tam parę spraw do załatwienia, ale o tym w swoim czasie. Dzisiaj tym razem, tymczasem idziemy po raz kolejny wszamać wielki portal do wymiaru mięsnego. Przynajmniej próbujemy. Cóż, jakoś trzeba podbić te swoje statystyki. Odwaga, wytrzymałość i wiedza nasze wzrosły. Trochę coś kosztuje. trzy tysiące jenów to jest ile? czterdzieści złotych nasze?
今日未明、稲葉北にある稲葉信用金庫のエーティーエムが重機で壊され、奪われる事件がありました。
Hmm. Ciężarówka została zniszczona i cała kasa została ukradziona.
現場に乗り捨てられた 重機は、近 くにある土木業者から盗難 届が出 ている車両でした。
Pojazd, który został opuszczony, został zareportowany, że został okradziony przez yy, kogoś, kto mieszkał w pobliżu.
犯人は警備会社が来るまで の非常に短 い間に犯行を終えて逃走しており、警察では。
Podejrzany mógł działać szybko, zanim jakikolwiek, jacykolwiek strażnicy przybyli na scenę zbrodni, więc policja jeszcze nic nie wie.
うん。
O, co jest?
遅いね、お父さん。
Tato się spóźnia. Jak zwykle. Żeby to coś nowego było. Ciekawe, kto to może być. Hmm.
もしもし、お父さん？
Tak, tato? Tak. W porządku.
大丈夫。うん。
Mm.
うん。
Tak.
うん。
Tak. O.
うん。
Okej. Okay.
わかった。
W porządku.
変わってって。
Powiedział, żeby dać ci słuchawkę. A to ode mnie chce.
お休み 取れなく なったって。
Ach, nie może wziąć y, wolnego. O, to nie było miłe.
お前か。悪いが今日遅くなる。
Cześć.
戸 締まりして先に寝てくれ。
Przykro mi, ale będę trochę później. No, upewnij się, że zamkniesz drzwi, zanim pójdziesz spać.
それとよっかと いつかの休 みの件なんだが、実は 若いのが一人体壊してな。
Jeżeli chodzi o te wolne czwartego, piątego, ktoś z młodszych wziął sobie chorobowe.
抱えてる事件の内容から いく と穴は 開けられん。
Cóż, i biorąc pod uwagę, nad, nad jaką sprawą się zajmuję, nie możemy po prostu tego odpuścić.
俺が出 るしかなさそう。
I wygląda na to, że jestem jedynym, który może to załatwić. Ach. Współczuję Nanako w sumie.
すまんな、急なことで。
Cóż, przykro mi, że zwalam to na ciebie.
ナナコはどんな風だ？
Hmm. Jak Nanako się trzyma?
悪いが気に してやってくれ。
Mógłbyś się pocieszyć w moim imieniu? O, dzięki. Nawet nie powiedziałem tak. Okej, w takim razie do zobaczenia. Nawet nie powiedziałem tak. Hmm. Mam wybór. Uczyć się? W sumie. Jedzenie ma to do siebie, że albo jest złe. O, taka propos. Albo jest dobre i się po nim źle czujemy. <laughs> Te. Pamiętajcie, zawsze jest wymówka, żeby się nie uczyć do egzaminów. Zawsze. Dzisiaj jest Dzień Konstytucji, więc mamy yy, wolne. Constitution, jestem pewien, że to nie oznacza konstytucja. Znaczy, jedno z tłumaczeń to też jest konstytucja, ale bardziej chodzi o zdrowie. Czyli Dzień Zdrowia. Okej, co mogę ambitnego robić? Cześć, Nanako. Wszystko w porządku?
あ、おはよう。
A, cześć. Coś nowego w tej telewizji mają? Mało ktoś przyszedł. Ktoś do nas przyszedł? Co to za święto? No, cześć. To ty wiesz, gdzie ja mieszkam? Nie uwiedzi tego nigdy! A, zresztą.
お ー、 よかっ た、いるじゃん。
O, jak fajnie, jesteś w domu. A gdzie miałem iść?
ねえ、今日暇なら遊び行かない？
Ej, jeżeli nie masz nic lepszego do roboty, chciałbyś gdzieś wyjść i Kiko też będzie.
ユキコ も来 るし。
Hmm, zupełnie jakby to miało coś zmienić.
ななこちゃんも一緒に行く？
A co ty na to, Nanako? Też może chcesz pójść? W sumie?
え、えっと。
E, e... Nie no, chodź z nami, daj spokój.
え、い、いいの？
He? M- mogę? Jasne, że możesz, czemu nie?
もちろん、いいに。
決まってんじゃん。
Północ! Mój zegarek pokazuje dziewiętnastą. Cholerne strefy czasowe. Dobra. Okej, Nanako idzie z nami. Oczywiście jak zwykle zapomnimy zamknąć domu i nas okradną. Proste. Tak jest zawsze. No, Junes. I widzicie, Nanako w końcu poszła do Junes. True story.
ゴールデンウィークだってのに、んな店で じゃナナ コちゃんかわいそ うだろ
Czemu przyprowadziłeś Nanako do takiego miejsca w trakcie Złotego Tygodnia?
だって他 な いじゃん。
No a gdzie indziej możemy iść?
ジュネス大好き。
Kocham Junes! Jako jedyna tutaj. O Boże.
う。な、ナナコちゃん。
Nanako! Ech, jakie to wzruszające dla biednego Yosuke. Wszyscy Junes nienawidzą, ona jedna.
でも本当はどこか 旅行に行 くはずだったんだ。
Ale mieliśmy jechać na jakąś prawdziwą wycieczkę.
お弁当作って。
Mieliśmy zrobić pakowane obiady.
お弁当、ナナ コちゃん作 れるの？
O, możesz takie coś Nanako? Nope. E, ten tego.
へえ、家族のお弁当係。
A, to ty jesteś kuchcikiem. A, zdumiewające, starszy braciszku.
すごいじゃん、お兄ちゃん。
お兄ちゃん。
Braciszku.
へえ、お前、料理とかできんだ。
Ha? Umiesz gotować?
確かに 器用 そうな感じあるけどさ。
Cóż, wygląda na to, że masz naprawdę zręczne palce. Znaczy nieważne. Nie, ja nic nie sugeruję o żadnych palców. Och, dobra, przestaję.
あ、あたしも 何気にうまいけどね。
E, ja jestem dobrą kucharką. Chyba. Śmiem to kwestionować.
お弁当ぐらいなら言ってくれれば 作 って あげたのに。
Cóż, jeżeli byście tylko poprosili, też byłbym w stanie zrobić pakowane obiady.
うん。
Jasne.
いやー、ないわ、それ。
Niech pomyślę, nie.
なんで無理って決めつけ んの？
Czemu sądzisz, że nie potrafię gotować?
じゃあ勝負しようじゃん。
Okej. Zróbmy konkurs kulinarny, zobaczymy.
ムキになる時点で バレてるっつの。
O mój Boże, czy pani nie protestuje za bardzo?
て か勝負っ て俺作れ るな んて言ってね えよ。
Poza tym nigdy nie powiedziałem, że ja potrafię gotować.
ああ、けど、不思 議 とお前に は勝てそう な 気がするな。
Ale mam to dziwne przeczucie, że i tak bym wygrał.
それ、わかる。
<laughs> Chyba to rozumiem.
ちょ、ゆきこ？
Co? Yukiko! To nie było miłe.
じゃあ、ナナコちゃんが審査員かな。
No, Nanako będzie naszą, naszą sędzią.
この人ら、ナナコちゃんのママよりうまいの 作っちゃうかもよ。
Jestem pewna, że zrobiłem coś, co będzie tak dobre, jak to zrobi twoja mama, Nanako. Czy jesteś pewien, że to było na miejscu?
お母さん、い ないんだ。
Cóż, nie ma mamy.
事故で死んだって。
Umarła w wypadku. Gratuluję, Yosuke. Jak zwykle, twoje wyczucie jest niezrównane.
ちょっと、花村。
Yosuke.
そ、そっか。
E, e, ta, jakby to...
えっと、
Ach, przepraszam, nie widziałem.
ごめん、知らな かったからさ。
ナナコ、平気だよ。
Nic nie szkodzi.
お母さんい なくても、ナナコ にはお父さんいるし、お兄ちゃん もいるし。
Nawet jeżeli nie mamy, mam tatę. I teraz mam też braciszka.
今日はジュ ネスに来れたし、すごい 楽しいよ。
<gasps> Czuję się wzruszony. I naprawdę dobrze się bawię. Kocham Junes. Every day, young life. Na, naprawdę?
そっか。
Ach, to dobrze. Yosuke, twoja skóra została uratowana po raz pięćdziesiąty.
お 姉 ちゃんたち、いつでもナナコちゃんと遊んで あげるからね。
Będziemy się z tobą bawić kiedykolwiek ty będziesz chciała, Nanako.
うん、遊ぼう。
Tak, zdecydowanie powinniśmy wychodzić się trochę częściej.
よし、ナナコちゃん。
No daj, Nanako.
一緒にジュース 買い行くか。
Chodźmy po jakiś napój.
うん。
Okej. No i se pójdą.
小さいのに、偉いね。
Jest naprawdę silna.
意外とうちらの方がガキンチョだった りして。
Ano. Przynajmniej czuję się, jakbym to ja była małym dzieckiem. Na pewno jest odpowiedzialna, te, tego jej nie można odmówić.
あたし も ナ ナコちゃんになんかおごってあげよう。
Ale też w sumie pójdę po coś dla Nanako. No i zostaję sam, jak zwykle. <laughs> Tak a propos.
お兄ちゃん、何 かいる？
Może też coś chcesz? Nie. I dzięki temu, że potrafiliśmy ją wyciągnąć na miasto i spędzić czas z nią i przyjaciółmi, nawiązuje się między nami kolejna z więzi socjalnych. Tym razem Arkany Justice. Arkana Sprawiedliwości. Sprawiedliwość jest ślepa. Nie, żebym coś sugerował. No dobra, to nie było na miejscu. Mm-hmm. No dobra.
お兄ちゃん、た こ焼き半分こでいい？
Może chcesz trochę takoyaki? Czy takoyaki to jest to, o czym myślę? O go. Moment. Moment. Pomyliłem stajaki, wybaczcie. O go. No dobra, już przestaję. Bo ileż można. Czołem. Dawno żeśmy się nie widzieli, rozumiesz? Mam coś niedobrego do zjedzenia? Nope. No dobra, może bym się wreszcie połączył do tych parszywych egzaminów, co? Mogę, czy moja odwaga już dobija poziomu trzeciego, czy mi się wydaje? Status... Eee, nie tu. Gdzie to będzie? W social linkach? Nie. Nie, to powinno być w statusie.
A, okej. Tak, odwagę mam na trzy. Wiedzę na dwa, diligence na jeden, understanding na dwa i expression na jeden. Eee, no cóż, na razie nie ma nic lepszego do roboty, więc chyba się pouczę. W sumie za dobre wyniki w egzaminie dostajemy kieszonkowe, tak naprawdę. <laughs> Więc czemu by nie? A w dodatku, co lepszego miałem do roboty? Na litość boską. A żeby jeszcze było coś do zrobienia, to okej. Dzisiaj jest dzień przyrody, więc mamy kolejny dzień wolny. Może dzisiaj też ktoś po mnie zajdzie, bo nie chce mi się w domu siedzieć? Nie, ale ktoś po mnie przedzwoni. Kto i czego chce?
もしもし。
A, no dobra, w sumie... I tak nie ma nic lepszego do roboty. Podstawowa zasada. Lepiej wyjść gdzieś na miasto niż yy, się uczyć. Ale w dodatku jeszcze Daisuke i yy, Ko przyszli. No chociaż naprawdę uwielbia to miejsce. Pierwsze co powiedziała, kiedy spytałem, gdzie chce iść, to Junes! A kto mógłby ją winić? To miejsce na wszystko. To zupełnie jak był magazyn magii. Rozumiem, czemu to lubi. Zatem czy nie jest urocza? Też mam młodszą siostrę i chciałbym, żeby była taka urocza jak Nanako. O. Nie, nie jest urocza. Która normalna dziewczynka by tak powiedziała. Bo tak. O, chyba cię nie skrzywdziłem, co?
おう。
Nie martw się, nie jesteś urocza. Wow! To nie było miłe.
はあ？
Ej, nie posuwasz się za daleko.
おいおいおいおい。
Ej, ej, ej. Czy ty jesteś głupi, co? Aha, cały Daisuke. Nie. Nie chwal mnie tak. To nie miało być pochwalenie się. Już nie sądzę, żeby on cię chwalił. Braciszku. A? Ten telewizor jest wielki. A, czuję się, że tak jakbym mógł zostać wciągnięty do niego, yy, gdybym tylko oglądał jakiś mecz czy coś. Nawet nie wiesz, jak blisko prawdy jesteś, Daisuke. Nawet sobie z tego nie zdajesz sprawy. Hej, spójrz, włożę tam rękę. Dobra. E, ten tego. No i daj spokój, zupełnie jakby coś takiego mogło się stać. No, nie żebyśmy coś o tym wiedzieli, czy coś. Hej. Podstawowa zasada. Nie robimy... Yy... Inaczej, robimy wszystko, żeby tylko się nie uczyć. No co, wyuczyć się nigdy w życiu.
Może jednak jakiś ambitniejszy? Jej. Nie zgadnę, dzisiaj też nas... A, super. Shopping District Shrine... Albo nie. Eee, na stacji raczej nikogo nie będzie, to może w Junes chociaż kogoś spotkamy. Taki mój optymistyczny wariant. Nie tutaj nic, czego naprawdę potrzebuję. Więc kupię sobie przekąskę. Bo czemu by nie? Om nom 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 nom. Okej, w takim razie gdzie mogę iść? Indziej? A odpowiedź jest prosta i oczywista. Do kaplicy. Ta kaplica, o której ktoś mówił, że jakiś zwierzak tu mieszka. Ach, tak a propos. Coś mnie obserwuje. <clears throat> Kwestionuję skoki z dwudziestu metrów na cztery łapy. Nawet jeśli jest to jakiś dziwny lis. To dla mnie, tak? A, proszę pomóż y, mojemu dziadkowi, żeby mógł chodzić. Keita. A, wygląda to, że dostaliśmy życzenie jakiegoś chłopaka. Te. Super. O, tak a propos. A, nie każdego dnia widzę młodzieżków takich jak ty. Nikt tutaj nie mieszka. Przybywam czasem, żeby tutaj posprzątać, ale ostatnio moje nogi tak mnie bolą, że po prostu nie mogę. Chwilę, przed chwilą czytałem o jakimś dziadku, którego nogi bolą. No, próbowałem trochę tutaj posprzątać, ale nie ma wystarczająco pieniędzy, żeby coś z tym zrobić. Cóż, podejrzewam, że po prostu przyjdę i zapłacę jakąś małą ofiarę. Jeżeli moje legi, moje legi się nie wychilują, jeżeli moje nogi się nie wyleczą, nie będę mógł dbać o tą kaplicę, to, to i nie będę mógł już odwiedzać Kate'y. Chwilę, Keita! On był na tej plakietce. Jest moim wnukiem. To nie jest przypadek. O? Co masz w ręce? Czy to może być ten liść? To to!
Za dawnych czasów moja babka zawsze mówiła, że liść w takim kształcie jest najlepszym lekarstwem na wszelkiego rodzaju bóle. O, cóż za wspomnienia. Boże, to musiało być jakieś sto lat temu, jeżeli to była jego babcia. Ale w jaki sposób to dostałeś? Myślałem, że nie można już tego znaleźć w górach. P- proszę, pomóż mi, młody człowieku. Możesz mi oddać ten liść? Jasne, że mogę. Mi nie jest do niczego potrzebny. O tak. Zobaczmy. Czuję to. To działa. Wow. Wspaniałe! Ból, który czułem przez Bóg wie ile, po prostu zniknął. E, a? Czuję się lepiej niż kiedykolwiek. Naprawdę mi pomogłeś, chłopcze. Jestem ci tak wdzięczny. Mogę teraz odwiedzić mojego wnuka. Lepiej będzie, jeżeli yy, złożę jakąś ofiarę w podzięce dla tej kaplicy, że spotkaliśmy się tutaj. Wow, jak zasuwa! Aha. Wygląda to, że ten lis ma na celu dawanie nam życzeń, które my mamy spełnić. Może w celu wyremontowania tej kaplicy. Bo ludzie najczęściej tutaj składają ofiarę. Ech, Boże, on ma całą garść tych liści. Tak nawiasem mówiąc, te liście służą do leczenia many yy, później. I to się wbrew pozorom naprawdę przydaje. Jeżeli myśleliście, że w tej grze nic was już nie zadziwi, nawiązaliśmy więź socjalną z lisem. Jakkolwiek dziwny by ten lis nie był. Nawiązaliśmy z nim więź socjalną. Eee, jest to arkana Hermit. Hermit, czyli pustelnik. Lisku, słyszałem, że będziesz chciał nam pomagać. Wiecie, co jest najgorsze? Że nie będzie on pomagał za darmo. O czym właśnie zresztą wspomniałem. A koszty jego używania są aż zbyt wysokie momentami.
Oba chyba czas wracać do domu, bo już późno się robi. Dajcie spokój. Coś nowego? Jakaś świeża wizja?
先頃、稲葉北のエーティーエムが重機で壊され持ち 去られた事件で 容 疑者逮捕です。
Aha. O, po, y, aresztowali tego, y, który okradł tą ciężarówkę.
逮捕されたのは重機盗難を届けてい た会社の元作業員、プメナスシン容疑者にじゅ うろくさいです。
Nazywał się Pumena Shushin, dwudziestosześciolatek, zatrudniony wcześniej w tej firmie, która zareportowała.
警察の調べによりますと、スシン容疑者は。
Ba, ba, ba. Ile można słuchać o?
ただいま。
Wróciłem. No, cześć, wujku.
たく、病欠で何日穴開 けるか。
A, ile jeszcze będzie brał sobie tego chorobowego?
ほんと最近の若いのは。
A, ci młodzieniaszcy. Ostatnio strasznie się rozleni.
おかえりなさい。
Witaj w domu!
ナナコ、悪かったな。
Tak, o, przykro mi, że musiałem złamać obietnicę.
また 約束を破っちまって。
あのね、お兄ちゃんたちが遊んでくれた。
A, nieważne. Ja i braciszek bawiliśmy... Yy, wróć. Be braciszek i jego przyjaciele bawiliśmy się razem.
そうか。
O, rozumiem.
ありがとな。
Dzięki. Ja za co? Ktoś tutaj musi robić się za miłą osobę.
あ、ジュネスの袋。
O, to toreba Jones.
何？
Co jest w środku?
<laughs> もう見 つかったか。
<laughs> Dobrze widzisz. To już dzisiaj jest Dzień Dziecka.
ま、今日はごがついつかだからな。ナナコにプレゼント 買ってきた。
Więc kupiłem ci prezent.
やったー。
Jej! Kochany X O, koszulka!
あ、服だ。
Jej, jaka urocza. To jest Pepe Pandziobek.
選 ぶのにえらい時間食ったけどな。
E, chwilę mi to zajęło, żeby wybrać coś dla ciebie.
気に入ったか？
Podoba ci się?
なんか変な 絵が描いてある。
Wow, jest nawet obrazek z przodu.
変なの。
Taki zabawny. <laughs> Jej!
やった
すると、お 前にもあるの。
Tobie też coś kupiłem.
子供 扱いってつもりは ないが、ま、公平にな。
Nie jest... Nie, żebyś był dzieckiem czy coś, ale... No, w sumie wypada. No no. Miło z twojej strony, wujku. Hej. Spodenki kąpielowe. Z takim dziwnym wzorem. Dzięki.
ま、取っとけ。
A, nie ma sprawy.
そのうちいるだろうと 思 ってな。
Pomyślałem, że możesz niedługo innych potrzebować.
さて、じゃ、飯にするか。
Nah. Okej, w takim razie smacznego.
ー。うん。
Ah. Tylko nie robić koszulki, daj spokój. A, jak uroczo. Może wreszcie coś się zacznie normować? Jak naprawdę w to wierzę. Dobra. Mogę coś zjeść? Nie. Okej. W sumie... Nie tak miało być. Ale skoro już tu jestem, to i tak zapiszę.